Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Europa Universalis 3 i kontynuujemy grę polską. Mamy bardzo tutaj prestiż mocno osłabiony, no nie podoba mi się to ogólnie. Musimy coś zdziałać teraz. Niesława nam nieco spadła, ale dalej to nie jest jakaś taka satysfakcjonujący tutaj poziom. Ja, mamy Casus Belli na Trypolitanię. I oni tak, w sojuszu z państwem znanym jako Mali. I tutaj mamy jeszcze jakieś inne państewka. Możemy im wypowiedzieć w sumie wojnę. Zawsze prestiż nam się tutaj przyda. Ale tak, musimy ten. Jak weźmiemy sojusz, to ten prestiż będzie większy i ten niesława nam przynajmniej nie wzrośnie. I tak. Sojusznicy, mam nadzieję, że nam tutaj ten pomogą. Powiadamy wojnę od razu i ten. Jest tutaj zbędnego jakiegoś opierdzielania się. Dobra. Ruszyli. Dobra, ruszamy tutaj na nich. Zajmujemy te dwie prowincje i ten. Będzie cacy. Ej, czyli te państwa nie są jakimś tutaj zagrożeniem. No i dobra. Ruszymy tutaj. Dajmy sobie utrzymanie trochę większe. Mniejszego problemu raczej nam pójdzie z nimi, bo oni mają technologię lądową. No właśnie, 5. Piąty poziom technologii, no to właśnie, tutaj nie mają szans z nami, najmniejszych nawet. Nieważne jakby się starali, i tak tutaj nic nie ugrają. Ci już się poddają. Ale dobra. Teraz sobie tutaj zakończymy, zdobywając jakieś te tereny. Status quo, dobra, zgodzimy się, bo tutaj nie wiem, co to za państwo dokładnie jest. Dobra. Oblężenie. Ale kurde, nam na razie ten. Dobra. Tu możemy dalej iść. Tutaj im wszystko zająć. Chyba możemy nawet. Technologia lądowa. Ile my mamy ten? Nie, no mamy lepszego póki co reformatora. A tutaj to jeszcze jest jeszcze nie zajęte. Oho, dobra, tutaj już idą. No strasznie długo tutaj idą. Ja nie znam. Dobra, zajmujemy. To chyba jest ich stolica czy coś tam, nie wiem.
Dobra, idziemy po kolei, zajmujemy. Okej, tutaj jakiś bunt mamy przykry. Trzeba ich tutaj, kurde, ten skroić. Buntoli. Dobra. Wracać już do siebie. Dobra, mamy misjonarza jednego. Tutaj możemy go wysłać ten. Dobra, dar trzeba im wysłać, żeby nie ten. No i ci Czesi nas tutaj podpadli, bo nam ekskomunikę pieprznęli. I nas nie lubią po prostu. Dobra, tutaj dajemy sobie w armię. Na obóz wojskowy. Tutaj tak samo i dobra. Trzeba będzie wysłać jeszcze tutaj jednego misjonarza. O, tutaj chyba potem gdzieś go będzie wysłać. O, tutaj. Prawosławie jest jeszcze. Dobra, zajmijcie to jeszcze po drodze. Zajmujemy wszystko. Nie, trzeba sobie utrzymanie zdecydowanie tutaj dać. Dobra, hajs trochę nam poleciał. Ale to oni mają i tak słabe te wojska. Nawet nie są dla nas żadnym zagrożeniem. No właśnie, tylko mogą uciekać przed nami. A my tylko idziemy i zajmujemy. No tak, to są tutaj bez szans. No i dobra. Zaczynają się już fale buntów. No, dajmy sobie generała tu może jakiegoś tylko. A tutaj idą, ta? A wracamy tutaj teraz do Europy. I tutaj tak. Bunt. I tu jeszcze gdzieś jeszcze coś było chyba. O, tutaj. No i potem wrócicie jeszcze sobie. Tak nie klikać w ten. Dobra, wszystkich tutaj was ten trzeba. No nie gadaj, że teraz ten. Jeszcze tam stabilność poleci. Nie no, to już jest zdzierstwo jakieś. No i czekamy teraz.
Dobra, tutaj niech ten się poddają. Teraz się bunty pewnie zaraz zaczną, przez to, że stabilność nam poleciała. Ale nie no, w armii mamy póki co naprawdę tutaj solidną, więc nie boję tu jakiegoś upadku państwa. I tak, zajmujemy tutaj ten Mali. Nie mają najmniejszych szans. Tu w ogóle Albania. No idźcie tędy może. Jak to okręt nam zatonął. Cholera, wracać tutaj. No i ten. Ciężko nam wydupiło te statki. Status quo chcą. Nie ma opcji. My musimy okręty sobie teraz dorobić, bo nam kurde toną. Transportowce nam są potrzebne. Ale pozostałe też jakieś galery można zrobić. I tak ze złotem cienko już jest. Bardzo nawet. Dobra, nie chcemy buntu mieć. No kurde, sporo tutaj mają tych wojsk całkiem. Teraz to wszystko tutaj ten, no i tak będą się ganiać tu z nami, bo tylko to mogą robić. Przyjmą. Kurde, no trzeba ich tu kroić, no i tyle. Idziemy tak i zajmujemy wszystko. Oni idą tutaj do Gabu. Znowu nacjonaliści pieprzeni. Lać ich tam trzeba. No, prestiż nam ten. Albania to sobie przejęła jakoś. Ciekawe.
Zażądaj daniny. O kurde, ale niesławe nam teraz wzrośnie. Ale no cóż. Plus 8 aż. No i co, zapłacić nam mogą. No i prestiż nam się poprawi. A już nie przyjmą. Dobra. Wysyłamy. Tak, dobra, wysyłamy od razu misjonarzy, niech tutaj nawracają. Tyle. Prośba o zgodę na przemarsz. A nasze okręty i tak możemy sobie tutaj zostawić. Tutaj tak zaraz tam dojdzie kilka okrętów nowych. Tutaj mamy jeszcze kilka państw, z którymi mamy wojnę. Dobra, prestiż nam i tak zaraz znowu spadnie. Na stabilność sobie musimy zdecydowanie poprawić. I no, tylko inwestycje nam tu zostają, ale dobra, już się bunty zaczynają. Bardzo niedobrze. Trzeba tutaj tych dziadów wytłuc. Ale dobra, załatwieni. Dobra, utrzymanie możemy sobie zmniejszyć już. Jest nam potrzebne, tak. Ci mają wojnę z Wenecją i z Persją. Tutaj ten Armenia kroi tych Kara Koinulu. <clears throat> Do status quo chcą wrócić. Ale mają podatek wojenny, tam trochę hajs leci przynajmniej. Dobra, i teraz będziemy sobie ruszać może do Ameryki. Mamy tutaj nasze posiadłości, to tylko teraz tutaj w handel sobie trzeba zainwestować. Benin. Ośrodek handlu jest tym w Beninie chyba. A tak się to odmienia. A, to już nawrócona ta prowincja została. Dobra, dajemy sobie tak i mamy tutaj ten, dobra, dajemy sobie potem handel. Dobra, budujemy targ tutaj i ten. Mieli ładny przyrost. Hajs wleci trochę.
A trochę już okrętów tych mamy. A, jeszcze chcą hajsu od nas. Się nie zgadzamy oczywiście. Dobra, wy może idźcie tu. No ładnie, Wielkie Księstwo Moskiewskie się tutaj gryzę jeszcze nam. No i ten. Jasny gwint. Trzeba wykurzyć stąd tych Moskali. Znowu nam prestiż leci w dół. Też coś się dzieje. A tu jeszcze jest ta Trypolitania. <clears throat> Dobra, też sobie podpisujemy pokój. A może porażkę uznali albo zapłacili nam. Nie, nie przyjmą. Kurde, no. Okej. Macie dar od nas. Mamy dyplomatów. A może tutaj z Angolami coś ten. Próbować jakieś relacje nawiązać lepsze. Pasowałoby może zapisać grę. Jak nam stabilność jeszcze poleci bardziej, to to już kurde będzie lipa. Wylezą wtedy wszystkie kurde wrzody. Dobra. Już się zaczynają buntować. A my sobie popłyniemy tu. Mam nadzieję, że nam nic nie zatonie teraz.
To było bardzo przykre wtedy. Cena nie gra roli. No i dobra, mamy. To możemy 16 pułków wziąć sobie i ruszyć tutaj dalej. Ale wtedy trzeba będzie tutaj dorobić jeszcze jakieś wojsko, żeby tutaj pilnowali. Wysyłamy misjonarzy. I tak, tutaj jeszcze trzeba tą flotę tu zgromadzić i inwestować mimo wszystko. Jest jeszcze w produkcję tu. Tutaj magazyn handlowy się przyda. Tu możemy jeszcze też zainwestować w handel na przykład. Albo tutaj. Dobra, i tutaj się też poligony przydadzą na Krymie. Jaką mamy misję teraz? Zwiększyć prestiż kraju. No to się przyda zdecydowanie. Tu by się jakaś wojna przydała. O kurde, z kim? Ci mają ten ekskomunikę. Sułtanat Dżalarydów. Tym z Turkami mają sojusz. Kurde, już mamy mało tutaj tych... Już mamy tu Persję jeszcze. Która też jest całkiem silna. Więcej tutaj chyba nic. Jeszcze i Algier też można by próbować podbić. Bo tam jeszcze jakieś te inne państewka. Próbować tutaj pozajmować. Tutaj na Austriaków czy na Moskali raczej się nie będę próbował ten porywać. I są bardzo silni. Ale nic, no chyba nam się tutaj dyplomata przyda po prostu od prestiżu. Tylko tak, którego by tutaj ten zmienić. Na razie takiego tu nie mamy za bardzo, wszyscy nam są tu potrzebni.
Technologia lądowa ładnie nam tu idzie. Wyprzedzamy tu wszystkich. Moskale nas gonią nieustannie. Nie wiem, kraj Mameluków. No nie wiem, no ale to już w kolejnym odcinku sobie będziemy tutaj szukać jakichś kolejnych państw, które możemy sobie podbić. Dobra, lać ich tu. Da, tylko musimy sobie poprawić stabilność. Żeby chociaż było na 0. Dobra, ładnie, zwycięstwo odnosimy. I możecie już wracać tutaj sobie ten. No i dobra, powoli będziemy kończyć. Bo już ten 20 minut zaraz będzie. I tu jeszcze kilka okrętów nam się chyba dorabia, no tak. Lepiej tej floty trochę tutaj więcej mieć. Chcemy tu jakieś kolonie mieć. Jak tutaj na morzu sobie pobędą. Trapezunt. No ten z Turcją sojusz. No to Anglia już całkiem Szkocję pokonała prawie. Tu jeszcze Burgundia siedzi. Patrz, tu możemy jakieś dorobić sobie wojsko. Możemy, tych wojowników afrykańskich, ale oni będą się długo werbować i są dosyć ciency. Ale można tutaj sobie zrobić kilka oddziałów. Chociaż jak tych potem weźmiemy dalej na podboje. Że ktoś tutaj pilnował przed buntownikami jakimiś. Potencjalnymi wrogami. No i dobra. Będziemy kończyć. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku z gry Europa Universalis 3. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. No i cześć!